Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Ja, gdy pytam każdego, jak chce wypieczoną kiełbę, karkówkę, po czym każdą robię tak samo. Kiedy dałeś ludziom drzewa rosnące obficie, aby mieli cień i ochłodę w czasie słońca, i widzisz, jak miasto powiatowe wycina wszystkie, żeby wybetonować rynek i postawić na nim kurtynę wodną. Kopśnij lajka, byczku. Towarzystwa ubezpieczeniowe, gdy ktoś prosi ich o wypłacenie odszkodowania. Chyba najlepsza rozmowa z taksówkarzem, jaką przeprowadziłem od dłuższego czasu. Wie pan, że poziom wód gruntowych spada na całym świecie, bo magmę się przegrzewa. Czyli niedługo wszystko dnie? Tak, już niedługo. Szczerze mówiąc, nie mogę się doczekać, ja też. Muszę przyznać, że te komplementy od Meneli są coraz lepsze. Idę sobie z babcią, a oni stoją tam, gdzie zawsze i nagle jeden z nich mówi, no szefowo, na twój widok to aż mi się zeszprostuje. Z nich jesteśmy dumni. Oho, przychodzi jakiś nowy, młody do roboty, nie powiem mu, jak się wykonuje poprawnie pracę, uj mnie obchodzi, że ma 19 lat i to jego pierwsza praca, kuwa ci młodzi, to niczego nie potrafią. Ja w dzieciństwie chcę być astronautą, lekarzem i inżynierem, ja obecnie chcę być szczęśliwy. Jeśli położysz na stole 100 milionów i książkę jak zarobić 100 milionów, wezmę książkę, to się nazywa mądrość. Jak zarobić 100 milionów, trzeba było wziąć 100 milionów, debilu. Bardzo rzadkie zdjęcie przedstawiające koniec tęczy. Wczoraj pracowałem na nocnej zmianie i żona wysłała mi to zdjęcie. Jedna z moich ulubionych historii z nauki to jak naukowcy próbowali ustalić, jak to się dzieje, że nietoperze latają w ciemnych jaskiniach i nie wpiedalają się w ściany, i okazało się, że się wpiedalają. Kiedy zjadłeś obfity obiad oraz deser i ucinasz sobie drzemkę. Gdy ktoś próbuje ci ubliżyć i słyszysz piękną, wulgarną docinkę, której jeszcze nigdy nie słyszałeś. Przypominam, że jeszcze nie jestem mężatką, to nie powód, aby srać do bułki. Zapomniałem się pochwalić, moja ukochana kobieta dała mi w prezencie tę idealną kulę śnieżną. Proszę mi nie zazdrościć. Moja ręka istnieje, mój kot. Jesteś dziewczyną, serio zjesz to wszystko? Ja? Już niedługo o 7 rano nad polskim morzem. Tego nie ma w prezentacji, ale mówiłem o tym na wykładzie, idealnie się nade.
Nie wiesz może, kogo planują kąpać? Kiedy dostajesz zapro na Zoomę, a tam tylko ty, szef i HR. Nie dam rady, trochę więcej pewności siebie, jestem pewna, że nie dam rady. Nadejdzie kiedyś taki dzień, w którym będziemy musieli oglądać reklamy, zanim odbierzemy telefon, to nie żart, to przepowiednia. W pracy coś było sekundę po moim fajrancie, ja. Kiedy prawie zarobiłeś się na śmierć, ale udało ci się w jedną noc zrobić coś, na co miałeś cały rok. Kiedy wziąłeś się do robienia zadania dzień przed deadline'em, a to dlatego dali na to miesiąc. No to jestem w pidzie. Dzisiaj dowiedziałem się, że do otwarcia butelki wina używa się 14 mięśni, a jeśli dodatkowo przy tym się uśmiechasz, to około 40, fitness to moja pasja. Te memy to istna kopalnia humoru. Żeby poznać kobietę, nie trzeba mieszkać z nią pół życia. Czasem wystarczy zobaczyć jej zdjęcia z dzieciństwa. Globus z mapą topograficzną 3D. Możesz być niski i nosić kalesony, ale jeśli jesteś bogaty i masz władzę, to laski i tak na ciebie lecą. Disney, musimy zrobić tak, żeby ludzie mogli rozróżnić, kto jest wilkiem, a kto wilczycą. Disney, okej, myślę, że mamy to. Kiedy już kłótnia się zakończyła, ale rzuciłeś cicho pod nosem, jesteś taka sama jak twoja mamusia. Ja, kiedy udało mi się uniknąć przypadkowego spotkania ze znajomym na ulicy. Kiedy wróciłaś do pracy po 4 latach L4, macierzyńskiego i wychowawczego i ewidentnie jesteś dyskryminowana, bo inni w tym czasie dostali podwyżki, a ty nie. Ja w twoim wieku już pracowałem, a ja w twoim jeszcze będę pracował. Po czym poznać, że jesteś wielkim facetem? Sekundę po tym, jak wszedłeś na jakieś wiejskie podwórko, bo przy furtce nie było żadnego dzwonka. Kiedy widzę, jak ktoś wyrzuca pitę albo śmiecia na ziemię, a nie do kosza, no i nie podobasz mi się. Kosmici, kiedy każdy ma telefon, którym może zrobić zdjęcie dobrej jakości, teraz to już nie chce się pokazywać. Bardzo podoba mi się ta fryzura, ale jestem facetem, co robić? W czym problem? Była sobie mała dziewczynka i pewnego razu w ciemną noc skończyła 36 lat. Kiedy szef idzie sprawdzić, czy pracujesz.
Świat bez pszczół, świat bez drzew i zwierząt, świat bez ludzi. Wiedźmin, książka, gra, serial. Podsłuchałem, jak moja 11-letnia córka nagrywa automatyczną sekretarkę, po sygnale rozłącz się i napisz mi, co chciałeś, to pokolenie ogarnia. Kiedy po pijaku wlazłeś na dach, ale w drugą stronę to już masz cykora. Nasza pierwsza randka to jedzenie bezdomnych kotów w kreskówkach. Ja przed pójściem spać, idący sprawdzić już czwarty raz, czy oby na pewno zamknąłem drzwi wejściowe do domu. Styczeń, jeszcze pół roku do lat. Spokojnie zdążę schudnąć, czerwiec, kuwa. Poziom ludzkiej głupoty na jednym obrazku. Kiedy zapomnisz ręcznika i nikogo nie ma w domu. Kiedy zostawiłeś sobie wszystkie rzeczy do zrobienia na wieczór, teraz to mi się nie opłaca zaczynać. Dom jest urządzony w stylu gotyckim, chyba w gotyckim. Nie, zbiera sierść z mebli. Żona poprosiła mnie, żebym ją obudził, ustawiłem jej na budzik dźwięk rzygającego kota. Takiego szybkiego wstawanie to mieszkanie jeszcze nie widziało. Częstujcie się lifehackiem, na zdrówko. Ja muszę wziąć się za siebie i zacząć wreszcie ćwiczyć, znajomy to chodź ze mną dzisiaj na siłownię. Ja? W skali od 1 do 10 jak samotny jesteś? Tylko do 10? Kiedy wchodzisz do sklepu przepierdolić dwie dyszki na głupoty, a kasjerka przy kasie mówi razem będzie 278 zł. Napisz kasjerka, jak oglądnąłeś do końca.